Ja się cały czas trzymam tego argumentu, że to A I, które będzie bardziej ludzkie, czy już bardziej ludzkie niż człowiek, <laughs> tak?
Bardziej A. Mm.
Czy bardziej samodzielnie myślący niż człowiek, to będzie ten rodzaj algorytmu, który nie powinien powiedzieć człowiekowi, że jest mądrzejszy od człowieka.
Jeżeli ta sztuczna inteligencja ma coraz większą odpowiedzialność, to my chcemy, żeby ona była odpowiedzialna.
Samo to, jak Bartek mówi, A I we współpracy z człowiekiem. Zobaczcie, my per-, zaczynamy ją personalizować, nie? Ona zaczyna nabierać jakiegoś szacunku, tak, którego przez, przez długie, przez długie lata, myślę, na samym początku nie miała, ale on mógł wynikać z tego, że był strach przed tym, na ile ona coś mi odbierze, na ile ona mnie skrzywdzi, na ile ona, wciąż to jest, wymknie nam się spod kontroli.
Tak, mamy wiele filmów, które pokazują czarną stronę A I.
Wiele z tych danych jest bezpieczniejsza w chmurze niż w jakimś fizycznym katalogu, w jakimś miejscu, do którego nie wiadomo, kto ma dostęp.
Klucze.